Cześć, tu macie Starego Dobrego Retro. Dzisiaj dalszy ciąg przeglądu prasy, oczywiście magazyn Amiga. Tym razem numer drugi, dziewięćdziesiąty drugi, czyli październik. Jak sobie popatrzymy, to cena tego magazynu nadal mamy dwadzieścia tysięcy. Bardzo fajna grafika przedstawiająca kartę turbo, no, do jakiejś chyba większej Amigi. Czyli to jest generalnie temat numeru. Oprócz tego mamy coś o animacjach i zrób to sam, czyli znowu jakiś dział hardware'u. No to jedziemy. Oczywiście znowu czerwone tło na spisie treści. Faktycznie karty turbo, coś o animacji, no, typowo, czyli jakieś kursy, hardware tips and tricks, czyli to, co było takie podobne działy, co były w, już w numerze pierwszym. Nakład mamy nadal czterdzieści pięć tysięcy. Wydawnictwo Lupus, tutaj bez zmian. No i oczywiście pan Marek Pampuch jako redaktor naczelny. We wstępniaku. Co my tu mamy? Aktualności, czyli no wiadomości z rynku, można powiedzieć. I mamy coś o, o rozszerzeniu pamięci do Amigi dwa tysiące. Komputer w szkole, Wielka Brytania. Ale no jest tutaj trochę tych informacji, natomiast tutaj ciekawie wygląda ten news. To jest informacja o nowej Amidze. Na początku września odbyły się w Pasadenie w U S A targi komputerowe, na których firma Commodore przedstawiła swój najnowszy komputer Amigę cztery tysiące. Jest ona uważana za wielki technologiczny skok w historii Amigi. Dysponuje bardzo rozbudowaną grafiką i dźwiękiem doznanych już z Amiga trzy tysiące. Nowych rozdzielczości doszły następne, między innymi typowe V G A i S V G A. No, wiemy mniej więcej, co się składa na Amigę cztery tysiące. Tutaj jest akurat z procesorem zero cztery zero, sześć megabajtów ramu i dysk twardy sto dwadzieścia mega. I to za, jak tutaj określił pan Piotr Drapich, cena nowej Amigi zalecana przez producenta to trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, co jak na taką konfigurację nie jest ceną wygórowaną. Taka ciekawostka.
Ok, idziemy dalej. Temat numeru, karty turbo. Tutaj są, widzę, podstawy, czyli z tego co widzę opisy poszczególnych procesorów od sześć osiem zero zero zero, czy tego podstawowego, który był w Amidze pięćset, przez zero dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, o, nawet koprocesory. Tutaj dosyć taką małą czcionką, ale słowniczek dotyczący terminologii związaną z, z kartami turbo. Może być też ciekawy do poczytania. I myślę, że ten temat, o właśnie, dosyć rozbudowany. Tam były koprocesory, faktycznie są to koprocesory wykorzystywane przy Motorolach, przy kartach turbo. No i też widzę, że jest opisany procesor zero cztery zero, no zero trzy zero. I na tym się, na tym się tutaj opis procesorów kończy. Może być ciekawie. No, temat się ciągnie dalej, czyli mamy, mm, przetestujmy, czyli karty przyspieszające. Dają w, Amigi, w przypadku Amigi bardzo dużo. E, tutaj od-, też zwracam uwagę to, co było w tym pierwszym numerze, e, że mm, no, spora część artykułów jeszcze jest tłumaczeniem z języka, czy tam z niemieckiej wersji, e, czasopisma Amiga, Amiga Magazine, tłumaczone przez, zazwyczaj przez pana właśnie Marka e, Pampucha. E, I tutaj rozumiem, że to był po prostu opis, jak, jak to było testowane i za pomocą jakich, e, jakiego oprogramowania. E, O, ogłoszenia drobne. E, Tu mamy dwa jakieś. O, seria Fisza, nagrywanie dyskietek. No, ciekawe, nagrane dyskietki trzy i pół N N po dwadzieścia dwa tysiące od dziesięciu sztuk, a od czterystu sztuk nawet po czternaście tysięcy. No, oferta godna, no, bardzo, bardzo konkretna oferta. E, I firma Eureka z Wrześni, czyli całkiem niedaleko. Eureka mi się kojarzy, na niektórych sprzętach amigowych miałem jakieś naklejki Eureka. Ciekawe. E, dobra, co mamy dalej? Nadal mamy temat numeru, czyli karty turbo i program testujący benchmark A I B B. On jest dość popularny. I faktycznie tutaj nawet opis jest, jak z niego korzystać. O, opisy poszczególnych testów są, widzę. Ciekawe. No to jeżeli ktoś nie wiedział, jak ten program działa, czy nie wie, to faktycznie może się tutaj zapoznać, który test do czego się odnosi. No i tu już są faktycznie na dalszych stronach y, karty turbo do Amigi y, pięćset i dwa tysiące, tak? Czyli idziemy w podstawie z sześć osiem zero zero zero.
Też fajny tutaj rzut na te karty. A, to jest kostka pamięci, widzę. No. A jak widać dużo tekstu, może być ciekawe, na pewno sobie poczytam. I na pewno są na końcu jakieś, o właśnie, podsumowania. Mamy zestawienie końcowe i faktycznie poszczególne, aha, poszczególne rodzaje testów dla poszczególnych kart turbo i dla golasów też do porównania. No. Ciekawe, co mi wyszło z tych testów. Bardzo dobra, bardzo dobra, bardzo dobra, bardzo dobra. No. No, trzeba się w tym zagłębić. Co mamy dalej? O, kolejne ogłoszenie Eureka Wrześni. No właśnie, stacje dysków, rozszerzenia pamięci, czyli dobrze kojarzę gdzieś na niektórych sprzętach ich, widziałem ich naklejki. Tu mamy prenumeratę, bodajże. Mhm. O, i kolejny temat z okładki, czyli animacja. Mikrokino. I tutaj pan Wojciech Bruszewski jest profesorem w Państwowej Wyższej Szkole Nauk Sztuk Plastycznych w Poznaniu, gdzie prowadzi pracownię grafiki komputerowej. Jego studenci pracują na Amigach. O, ciekawe. Inauguracja cyklu wykładów pod wspólnym hasłem Mikrokino. No, ciekawe. Czyli tu widzę, czyli tak, warsztat. Aha, co mamy na, co musimy mieć na warsztacie, żeby bawić się takie mikrokino? Przygotowanie dyskietek roboczych, studio. No, widzę tak mocno krok po kroku. Może faktycznie jest to coś w rodzaju takiego wykładu. Eee, o, tutaj widzę nawet faktycznie w punktach po kolei, co trzeba zrobić, żeby ee, zająć się oknami. No, ciekawe. Bardzo ładne, bardzo ładne zrzuty z ekranu Workbencha, muszę powiedzieć. Dobra, jedźmy dalej. O, tu się kończy ten artykuł. Rozumiem, że skoro się zaczął cykl, to myślę, że w następnych numerach będziemy mogli zobaczyć, co było dalej. Do łezki łezka. O, to może być ciekawe. No nie wiem dlaczego dialogi akurat. Rozumiem, że dialog Amigi i P C ta, czy I B M-a wtedy, bo tak to, wtedy tak to mniej więcej się nazywało. Jak, o, Marek Pampuk i Rafał Wiosna, czyli nasi polscy redaktorzy, już to pisali. E, czyli opis, jak rozumiem, emulatorów P C ta na Amidze. Ja pamiętam, korzystałem na pewno z P C Taska, jak się tym bawiłem. E, bodajże DOS to DOS tak samo. Z tego korzystałem. A CrossDOS wiadomo. E, No, tu o, widzicie, nawet są opisy kart, kart, znaczy hardware'u, tak, który służy do emulacji P C na Amidze. Czy mamy Sidecara, Atlansa, K C S-a, także no, znaczy to były drogie karty, to, to mogło być ciekawe, gdyby teraz gdzieś takie karty zdobyć i się pobawić faktycznie, jaka była wydajność, albo po prostu przeczytać. Ok, koniec artykułu. Następny mamy Amiga po polsku, czyli polskie znaki w Amidze, standard X J P. A, czyli standard księcia, księcia, przepraszam, księdza Pikula. No. Ogonki to w Amidze zawsze był ciekawy temat. Tych, tych standardów było więcej niż chyba trzy czy cztery były. I w końcu jakiś tam standard został wybrany, już nie pamiętam który. No i tak samo Amiga sprawa polska. Dalszy ciąg, rozumiem. Czyli tutaj jak pewnie ustawić klawiaturę, że można uzyskiwać polskie znaki w systemie. O, no i to, co było też w pierwszym numerze, czyli kurs AREXa, drugi odcinek, AREX, czyli królewski język programowania, jak to ładnie napisali. No, AREX to taki język, za pomocą którego można było w aplikacjach sterować zewnętrznie ich zachowaniem na przykład. No pamiętam, trochę w AREXie pisałem, ale to już było dawno temu. No, widzę, że tu jest dość rozbudowany artykuł. O, okej. Okay. Listingi. No, składnia rozkazów. No, jest tego sporo. No, widzę, że każdy rozkaz jest opisany, jakie przyjmuje parametry i co zwraca. Także no, dosyć, rzekłbym, dosyć rozbudowany opis, ale no też teraz może to się wydawać dziwne, ale wtedy jeżeli nie było to właśnie w takich czasopismach czy takich nie wiem, specjalistycznych książkach, to trudno było taką wiedzę gdzieś tam zdobyć. A chyba że ktoś gdzieś tam może na zachodzie kupował jakieś rzeczy, to yy, faktycznie mógł coś, yy, mogło się coś udać. No tutaj zawsze pojawia się też znajomość języka yy, angielskiego albo niemieckiego, także a to było różne w tamtym yy, czasie, żeby sobie mógł, że tak powiem, na własną rękę przetłumaczyć yy, chociażby jakieś yy, manuale czy yy, opisy dołączone do oprogramowania.
No, całkiem bogaty ten opis, muszę powiedzieć. Ale się w końcu tutaj yy, kończy. I następnie mamy Hyde Park. Hyde Park, czyli tak jak rozumiem, yy, czytelnicy dzielą się różnymi opiniami, czy jakimiś, nie wiem, na jakiś temat po prostu. I tutaj widzę jakaś, są dwie czy trzy takie początek, że tak powiem. Mamy tutaj dwie czy trzy takie właśnie wpisy. Czy to prawda, że Commodore zaprzestał produkcji Amiga pięćset? Chyba zgłupieli. Zróbcie coś z tym fontem, o ile możecie. Proponuję założyć klub ratowania pięćsetki. Można by urządzić yy, pikietowanie Commodora lub strajk głodowy. <laughs> No, ciekawy pomysł. No to Hyde Park, to rozumiem. A tu starszy brat jest paskudny. Jak chce sobie pograć, to mówi, że Amiga nie jest dla smarkaczy i chowa joystick. No, no ciekawe. Co mamy dalej? O, programy kopiujące. Ok, w pierwszym, w pierwszym numerze faktycznie było programy kopiujących. I tu mamy ciąg dalszy. E, tu ciekawe, <laughs> jest literówka. Przegląd, ale tutaj chyba R uciekło. No i też to jest jakiś, powiedzmy, niemiecki redaktor. Ale już dalszy ciąg, że tak powiem, kolejne programy są wymienione. No, Director Opus to chyba wiele osób używało wtedy. Się kojarzy Turbo Backup jeszcze. Coś z dawnych czasów. O, jakieś podsumowanie też na końcu. Aha, czyli programy, czas kopiowania dyskietki z weryfikacją, bez weryfikacji. O, co dalej? Dalej giełda. No, trochę mała ta giełda, no ale mamy kilka tutaj ogłoszeń. Zawsze w tych ogłoszeniach takie ciekawa rzecz jest, że no, mamy takie dane, powiedzmy, nie? Marcin Skoneczko, ulica Rąbieńska, dwadzieścia cztery, Łódź. Ciekawe, czy te adresy i mieszkańcy jeszcze pod tymi adresami funkcjonują. Ale mamy na przykład Amiga pięćset z gwarancją, z monitorem, literaturą, dyskietki i tym podobne dziesięć milionów. No, sporo. Ale na przykład tutaj Amiga pięćset, rozszerzenie pamięci do jednego megabajta, monitor monochromatyczny, Philipsa, dyskietki, dodatkowa literatura, mousepad, joystick, kabel Amiga Euro pięć milionów dziewięćset, czyli jednak no, dziesięć milionów, pięć milionów, ciekawy rozrzut, ale mała ta giełda w każdym razie. A dalej mamy już programowanie grafiki. Faktycznie w pierwszym numerze było programowanie grafiki w Basicu i tu mamy kontynuację tego artykułu, czyli pewnie opis kolejnych rozkazów i funkcji, które można wykorzystać. No i przykładowe listingi do rysowania.
No może być ciekawe, możemy kiedyś wrócić do tego, żeby sobie poprogramować coś w Basicu amigowym. No, spory artykuł. No, są nawet rozwiązania z części pierwszej, tak, czyli z poprzedniego, z poprzedniego numeru. Ok, rozwiązanie ćwiczeń. I co mamy dalej? Dalej mamy Amiga Play. No, czyli ten dział, gdzie są albo opisy, albo krótkie recenzje z ocenami. Z tym, że tutaj widzę, pojawiła się jakaś kwestia formalna. Swój system oceniania wprowadzili, czyli swoje jakieś parametry oceniania. Zaraz sobie zobaczymy. A, długi ten wstępniak do tego artykułu, do tego działu. Ok. Mega Traveler dwa. No faktycznie chyba grafika, dźwięk, pomysł, to jest ciekawe, atrakcyjność i ocena ogólna, czyli to jest ta ich nowa skala oceniania. Tej gry nie pamiętam, Skarabeusza pamiętam, faktycznie grało się. No dość długi opis nawet. Lure of Temptress. Chyba też to grałem. Bardzo fajna grafika. Taka typowa amigowa. Trochę mało kolorów. Znaczy jednobarwna trochę ta grafika, no ale tak to wyglądało na Amigach. Zwłaszcza na pięćsetkach. Co mamy dalej? No to nam się kończy dział. I mamy nielegalny doping. Nielegalny doping, czyli taki tips and trick do Amigi, do poszczególnych gier, czyli albo jakieś kombinacje, albo na przykład tu w Lemminga kody do e, poziomów. E, także e, na przykład tu jest F dwadzieścia dziewięć Retaliator, wpisz się jako D D Man, kliknij ikonę Colonel i wciśnij Return. Nie wiadomo, co się wydarzy, ale jest to jakaś podpowiedź. No, ale to kody to bardzo często. W innych pismach oczywiście też były takie działy właśnie związane z e, kodami do gier. O, podpowiedź o Civilization. Aha, faktycznie w pierwszym numerze było, tu jest część druga. No, czyli ten opis cywilizacji jest dość, dość bogaty, patrząc, że jest tu kontynuacja do tego, co było w pierwszym numerze. No i to lista Civilization, Pinball Dreams, Another World, także Duna, Lotus drugi, Lemingi, no co tu można powiedzieć? No, top lista w końcu. Czyli bardzo fajne tytuły, bardzo fajne gier na Amiga.
I dział hardware, czyli też temat z okładki, przełącznik drukarek i zabezpieczenie gniazda. Piszą coś o uszkodzeniach układu C I A. Faktycznie było coś tak w Amidze, że jak się próbowało coś podłączać do tych zewnętrznych portów, kiedy Amiga była włączona, no to mogło się zdarzyć, że faktycznie jakieś tam przepięcie nastąpi i, czy jakieś zwarcie i może ten układ C I A, kontroler się może po prostu yy, uszkodzić. No i wtedy faktycznie trzeba to wymieniać, ale rozumiem, tu jest jakieś zabezpieczenie, które pozwala robić to bez wyłączania Amigi. No i tu mamy też ładny schemat yy, rozpisany. No i tu też jest, to też jakby w pierwszym numerze też to jakby na to zwracam uwagę. To jest Amiga Magazine dwunasty dziewięćdziesiąty pierwszy, czyli można powiedzieć, że prawie no, dziesięć miesięcy, tak, od tego tłumaczenia artykułu, który się pojawił dziesięć miesięcy, miesięcy wcześniej w Amiga Magazine niemiecki. Amiga Kuferek, czyli takie różne porady, tips and tricks do, do różnych rzeczy i sprzętowych, i systemowych. No, już nie będę się tu zagłębiał, ale jest taki dział. Tanie, legalne, czyli public domain. Mamy tutaj znowu dy-, opisy dyskietek Freda Fisha. Nie pamiętam, czy ja kiedykolwiek miałem te dyskietki, może kilka miałem. Chociaż no w tamtych początek lat dziewięćdziesiątych, no to piractwo było dość, dość, że tak powiem, mocno rozwinięte, więc możliwe, że te dyskietki były w obrocie, ale jakby bez konieczności zakupu. Ok. I konkurs, to jest chyba już ostatni, ostatniej strony. Najlepszy znawca Amigi. Postanowiliśmy znaleźć najlepszego znawcę Amigi, ale czcionka jest masakryczna i to tło. Ciężko się doczyta, naprawdę. Już nie mówiąc, że tutaj to praktycznie jest to mocno nieczytelne. To jest chyba sześćset, bo tu widzę, nie ma klawiatury numerycznej. No ale <laughs> nie wiem, czy to było tak celowo zrobione, czy komuś coś nie wyszło. Bo trudno się czy-, czyta ten, ten tekst. No i tutaj mamy ostatnia strona, mamy listy, czyli ludzie listy piszą. Oceny, pochwały, propozycje, czy M A będzie dostępny, ale gdzie?
W całym kraju czy będzie dostępny? A. Bardzo bym chciał, żeby to czasopismo można było kupić w każdym kiosku, nawet we wsiach. A. I Amiga do szkoły. Ludzie listy piszą. No i mamy koniec. Także ciekawy numer. Jak to zwykle w magazynie Amiga. Yy, kursy, sprzętowe tematy, temat z okładki, czyli karty turbo. Więc myślę, że to jest dość ciekawa propozycja do e, czytania. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia.